Cześć. Witam Cię w wideo numer 2 i dniu drugim naszego krótkiego poradnika podstawowej instrukcji medytacji, czyli jak radzić sobie ze stresem i niewygodnymi emocjami. Wczoraj mówiłem o tym, żeby poradzić sobie ze stresem, musimy się zwrócić w kierunku stresu, niewygodnych emocji, dlatego że spokój, którego chcemy, leży na samym dnie nas, a nie na zewnątrz. Więc odwracając się od stresu, niewygodnych emocji, odwracamy się jednocześnie od tego spokoju. Cześć, ja nazywam się Andrzej i prowadzę kursy medytacji i życzliwości w Laboratorium Szczęścia. W przestrzeni, gdzie możesz bezpiecznie eksperymentować ze swoimi niewygodnymi myślami oraz niewygodnymi emocjami. Dziś bardzo ważny temat. Temat przyczyny naszego cierpienia. Przyczyną naszego cierpienia jest pragnienie. Zapytasz, jak to? Pragnienie i stres, jak to się ze sobą wiąże? Zauważ, że kiedy pojawia się stres w Twoim życiu, pojawiają się niewygodne emocje, to pojawia się w Tobie pragnienie zmiany tej sytuacji. I to właśnie to pragnienie powoduje, że czujesz się źle. Nie sama sytuacja w sobie, ale to, że chcesz, żeby było inaczej i nie chcesz tej sytuacji, która tu jest. Czyli w jeden sposób pragniesz czegoś, w drugi sposób czegoś odpychasz, natomiast awersja jest też po prostu formą pragnienia. Czym to pragnienie jest tak naprawdę? Pragnienie jest napięciem. Przychodzisz na lekcję medytacji albo przychodzisz do mnie, żeby dowiedzieć się, jak redukować stres, ale tak naprawdę stres, niewygodne myśli i wszystkie rzeczy, które powodują, że czujemy się źle, na najniższym poziomie naszego umysłu są po prostu napięciem. I teraz zobacz, kiedy pojawia się w Twoim życiu napięcie, widzisz stres, niewygodne emocje, ale przyczyną tego stresu, niewygodnych emocji jest napięcie w ciele i umyśle. Oczywiście nasz umysł chce od razu automatycznie pozbyć się tego stresu, tych niewygodnych myśli, więc kreuje jeszcze więcej napięcia do napięcia. Czyli mamy napięcie plus napięcie równa się więcej napięcia. Dlatego stawianie oporu niewygodnym myślom, stawianie oporu w stosunku do stresu nie jest skuteczne. Więc co musimy zrobić? Pamiętasz lekcję pierwszą. Pierwsze, musimy zwrócić się w kierunku doświadczenia, a druga bardzo ważna rzecz, nie próbując zmieniać tego, co jest, zrelaksować napięcie w ciele i umyśle. I to jest bardzo ważny drugi krok w radzeniu sobie ze stresem. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego napięcia, jak go znaleźć i jak go zrelaksować, to zapraszam Cię w czwartek o godzinie 20 na mojego live'a, na którym będę mówił, jak wyciszyć umysł i zyskać więcej harmonii w życiu z medytacją uśmiechu. Do zobaczenia w czwartek. Cześć, a tymczasem, przepraszam, jeszcze jutro będzie jedno ostatnie wideo związane z radzeniem sobie ze stresem. Cześć!